No hej, hej, tu WRG. Zmienimy trochę kolejkę, bo wiem, gdzie mam miasto następne. To trochę tak na przekór sensem, tak jechać w tej nazad. Więc w tym odcinku autostrada do nieba, ratatatata. Niech słucha kolega i koleżanka, rymowanka o miastach, tak, tak. 9-3, ten styl, najlepszy, najkonkretniejszy. Niech się kurwa szykują wszyscy święci, bo w Urgu wasze miasto odwiedzi. O co mi chodzi, już mówię ci. Po drodze do Łodzi z tego highwaya zjeżdżam na chwilę teraz. Na wygodzie skręcam w zawodzie i tak wzdłuż Konopki jadę aż do Stradomki. Siemano ziomki, Częstochowa, hej yo, gdzie jadę, zobacz, mijam trzech wieszczów i jestem już na Śródmieściu. Moja mowa jak lawa, gdzie brawa, to dla was i zrobię tego pełno, no ba, podjadę jeszcze pod Jasną Górę, tutaj na chmurę zaprosił mnie kawa skate, no to hej, trawa jako strawa, marudzić nie mamy prawa, mogę zanucić tak między ludzi, 92, ale plus jeden, w niebie bywałem, nie słysząc nawet Stairway to Heaven. Czy ktoś po plecach mnie dziś poklepie, czy słyszysz w wersach, jak mnie telepie? To moja wersja, to przedsięwzięcia, wszyscy ten etap, ja chcę to kurwa zrobić najlepiej. Jest za odchodzę, łapię se buszka, a jeszcze w sklepie kupię se wodę, żeby coś wypić przez tą powrotną drogę. Miała być woda, lecz stała sobie puszka browara. No to opuszczam tę Częstochowę, gęsto od aut już jest na drodze, ciepło uściskam i mówię nara.